To jest nowy Mercedes klasy C, samochód, na który czekałem już od dłuższego czasu. Kiedy w 2007 roku wsiadłem do poprzedniej klasy C, był to jeden z najlepszych samochodów w segmencie. Samochód, który pokazał mi, jak dobrze może prowadzić się Mercedes. Teraz Mercedes wprowadza tu mnóstwo nowych technologii, technologii znanych dotychczas z klasy S. Pytanie, czy jest to mniejsza klasa S, czy większa klasa A? O tym przekonamy się za chwilę. Dziś to już druga C klasa, którą jeżdżę. Wcześniej był to model z silnikiem benzynowym. To była 250. Teraz mamy 250 BLUETEC, czyli diesel. Różnica między dwoma tymi samochodami kolosalna. Ten samochód ma moment obrotowy od dołu i czuć, że chce jechać, chce jeździć w silniku benzynowym. Nawet jeśli wkręciło się go na wysokie obroty, samochód jeździł jak auto emeryta tak naprawdę. I jest to o tyle słabe, że z silnikami benzynowymi na razie nie mamy specjalnie dużego wyboru. Na polskim rynku dostępny jest silnik 1.6 i silnik 2-litrowy i no, rewelacji nie ma. Silnik wysokoprężny będzie miał z kolei tę wadę, że akcyza podwyższa jego cenę i to znacznie, ale jeśli planujecie tym samochodem jeździć choćby trochę bardziej dynamicznie, to warto i o rany, jaka jest różnica. Różnica jest kolosalna, nawet jeśli nos tego samochodu jest nieco cięższy niż w przypadku silnika benzynowego. Dobrze, silnik benzynowy, układ kierowniczy też sprawiał wrażenie takiego niezachęcającego, trochę gumowego. Natomiast w obu samochodach jest świetne zawieszenie. Tu jest trochę, zdaje się być trochę twardsze, być może ma to związek z oponami. Tu są opony o niższym profilu, także samochód wydaje się troszkę twardszy, ale nadal jest to świetne zawieszenie, które doskonale tłumi nierówności. Samochód, przynajmniej z silnikiem diesla, o wiele lepiej prowadzi się po zakrętach, chociaż no, nie jest to mistrz krętych dróg, ale nie o to chodzi. To nie jest BMW, to nie jest seria 3, to jest właśnie Mercedes. To jest samochód dla o wiele bardziej dojrzałego nabywcy. Co pojawiło się w tym samochodzie, czego nie było dotychczas? Na pewno pojawił się ten dotykowy system zarządzania wszystkim. I szczerze mówiąc, wolę pokrętło, które cały czas zostało, bo tym pokrętłem jestem w stanie się jako tako ogarnąć po systemie inforozrywki.
Okej, no w tym dotykowym interesie mamy taki pinch to zoom, trochę jak na tablecie, jak na iPhone'ie, ale to wszystko jest mało precyzyjne. Mam wrażenie, że jest zbyt powolne, jak na mój gust. Poza tym znowu ustawienia wszystkich najróżniejszych systemów są rozbite po całej kabinie. Trochę tu, trochę tu, trochę tu gdzieś nad kolanem, trochę przez ustawienia, przez guziki na kierownicy. Trudno jest się w tym połapać, podejrzewam, że trzeba z tym samochodem spędzić ładnych parę dni i pobawić się tym wszystkim. A i wtedy nie jestem pewien, czy spodoba mi się styl Mercedesa, jeśli o to chodzi. Natomiast wnętrze jest eleganckie. Trochę, trochę za dużo się tu dzieje. Ten model i tak jeszcze nie jest tak zły jak ta wersja benzynowa, którą jeździłem wcześniej. Tam była skóra, aluminium, drewno i potem jeszcze jakiś taki welur albo coś takiego na drzwiach. Tego było za dużo, za dużo tkanin. Tu mamy o jedną tkaninę mniej, mamy za to dużo skóry. Można oczywiście mieć tapicerkę materiałową. Myślę, że jak się już kupuje taki samochód, trzeba pójść zdecydowanie w skórę. Co jeszcze? Aktywna aerodynamika. Nie w tym samochodzie, ale w benzynie atrapa chłodnicy zamyka się w zależności od tego, czy silnik się przegrzewa, czy nie. Chodzi o to, żeby jak najbardziej zmniejszyć opory powietrza, żeby ten samochód był bardziej oszczędny. Czy jest oszczędny? Na razie trudno mi powiedzieć, bo głównie jeździliśmy po górskich drogach, a na górskich drogach, jak wiadomo, samochody oszczędne nie są. Pozycja za kierownicą to jest dosyć ciekawe, bo z przodu mam olbrzymi zakres regulacji. Ja w tej chwili musiałem sobie podwyższyć fotel, co się rzadko zdarza w samochodach, bo ja lubię jeździć nisko. Natomiast musiałem sobie ten fotel podwyższyć, żeby cokolwiek w ogóle widzieć przez okna. Siedzisko jest raczej krótkie, trzeba je sobie wydłużać. Nawet ja narzekam, a ja nie należę do osób wysokich. Natomiast z tyłu jest fatalnie, z tyłu jest bardzo krótkie siedzisko, bardzo mało miejsca nad głową, a panoramiczny dwuczęściowy dach nie pomaga, odbiera kolejne cenne centymetry z nad głowy. Czuję, że nie chciałbym tam spędzić z tyłu zbyt dużo czasu, co jest o tyle ciekawe, że ten samochód z jednej strony przypomina mi trochę S-klasę, ale z drugiej S-klasę, którą trzeba już prowadzić samemu, zdecydowanie nie siedzieć tam z tyłu. I wracamy. Tym razem wersja C400 z napędem na 4 koła 4MATIC. Po co mi ten samochód? Dlaczego chciałem go jeszcze spróbować? Chciałem zobaczyć, czy jest jakikolwiek silnik benzynowy, który Daje przyjemność z jazdy w nowym Mercedesie klasy C? Tak, i oczywiście, kiedy ma się pod maską 300 kilkadziesiąt koni, jest o wiele przyjemniej. A dlaczego? Dlatego, że problematyczna jest skrzynia biegów, ten siedmiobiegowy Geriatronic. On jest tak zaprogramowany, żeby odejmował resztki przyjemności z jazdy. Nawet tu w trybie sportowym zmiana biegów trwa chwilę. Natomiast ten samochód jest w stanie rozpędzić się na jednym biegu od 90 do znacznej prędkości, której nie będę tu wymieniał. Natomiast można pojechać nim bardzo szybko. W przypadku słabszych wersji z silnikiem benzynowym skrzynia biegów po prostu dławi te nawet 211 koni, które jest pod maską, więc samochód powinien jeździć, a nie jeździ. Jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć wczoraj, a która zwróciła moją uwagę i wczoraj, i dziś, to hamulce, które są zero-jedynkowe. Przez chwilę nie dzieje się nic, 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 aż nagle przyhamujemy i wtedy hamulce łapią, wszystko w bagażniku leci. Chciałbym mieć więcej kontroli nad tym, co dzieje się z hamulcami, jak samochód przyhamowuje. I nie obawiajcie się dużego silnika. Duży silnik wcale nie oznacza wysokiego zużycia paliwa. Udało mi się zejść do 10 litrów na setkę z 3-litrowym silnikiem. 300 kilkadziesiąt koni, 330 bodajże. Da się? Da się. Okej. Benzynowy silnik? Tak, ale mocny. Drogi Mercedesie, zrób coś z tą skrzynią biegów. W komfortowym trybie nie ma problemu, ale przynajmniej kiedy przełączamy się w tryb sportowy, niech ten samochód jeździ. O ile A-klasa i CLA są samochodami, które zrewolucjonizowały gamę Mercedesa, o tyle C-klasa, mimo swojego atrakcyjnego wyglądu, jest jednak ewolucyjna. To samochód spokojny, to samochód dla ludzi, którzy cenią sobie komfort, ciszę i którzy nie chcą być nagabywani przez samochód, żeby cały czas jechać szybciej i bardziej dynamicznie. Pod tym względem C-klasa będzie doskonała dla ludzi w średnim wieku, nieco starszych, może niekoniecznie dla mnie.